Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na odcinek, w którym rozpakuję taką oto paczuszkę. Bardzo mi miło, dostałam od Renatki K. Zaraz ją rozpakujemy, jeszcze nie rozpakowałam, nie chcę tutaj pokazywać, no bo jest adres. No i co, zaczynamy. Bardzo mi miło, <laughs> ja w tym roku, no niestety nikomu nie wysłałam pocztówki, bo po prostu chorowałam, a teraz jak wróciłam z chorobowego do pracy, to chorują inni i ja jestem cały dzień w pracy. Także no jest to wyczerpujące, ale jest mi bardzo, bardzo miło, bo zobaczcie, jakie fajne tutaj dostałam coś fajnego. Taki zajączek upieczony, ojejku, to będzie Adaś zaraz tutaj smakołyk jadł, bo co tam, nie będziemy czekać. Taki o, króliczek. I to chyba pieczony, taki fajny. Ja to nie mam takich foremek z króliczkami świątecznymi, takimi, więc bardzo, bardzo miło. I może kiedyś sobie też zakupy będziemy z Adasiem piekły. Wam wstawię tutaj jego mazurek, który on robił. I no już jest zjedzony. I tutaj zobaczcie, jakie cudenko. Jakie cudenko. No, to jest jajko, ale na choince też może wisieć. Ale też powisimy na jakoś, może mam takie drzewko szczęścia, może tam zobaczymy. Bardzo fajne. Tutaj mamy takiego fajnego króliczka, który pewnie wyląduje przy łóżeczku Adasia. Tutaj smakołyk taki nigdy nie jadłam, bo nie kupowałam, ale spróbujemy, będziemy smakować. No i dla Adasia taki fajny króliczek, też bardzo ładny. Tutaj mamy Aleluja, pocztóweczka. I tutaj jest z okazji Świąt Wielkanocnych życzenia błogosławieństwa Chrystusa Zmartwychwstałego, wszelkiego szczęścia, radości oraz pokoju ducha. Życzy Renatka K. z rodziną. Bardzo, bardzo Ci, Renatko, dziękuję. Jest mi naprawdę bardzo miło. Już zaraz to wstawię tam do swoich tych. No i jeszcze od Renatki, zobaczcie, dostałam Paradiso i Money Grey, Grand Money. Boże, ja już zapomniałam, jak zdrapki wyglądają, <laughs> bo mówię Wam, że nie mam, no dosłownie nie mam czasu. Otwieram codziennie przedszkole i prawie, że do 16. No różnie to jest, ale jestem taka troszkę zmęczona, ale święta w tym roku będą takie, wiecie, skromne, jeśli chodzi o obecność w rodzinie, no bo każdy gdzieś tam pojechał, więc my sobie na spokojnie będę po prostu odpoczywać i dochodzić do siebie też po chorobie. Także, znaczy chorobę, no miałam coś tam w płucach i po prostu po antybiotyku zawsze człowiek jakoś tam się ten... No ale wróciłam, słuchajcie, do biegania, więc może zacznę troszkę się ruszać i coś się będzie tam u mnie zmieniać. No a teraz o, będę sobie drapać. Bardzo, bardzo dziękuję, Renatko, naprawdę bardzo dziękuję. Miła to niespodzianka po całym dniu pracy i sobie zaraz drapiemy. Może najpierw tą, a potem będziemy Paradiso. Tutaj już nawet zapomniałam, aha, znajdź Worek na przykład. No dobrze, jak będzie worek, to będzie. I tak, mamy 30, 6, 9, nawet nie mam siły drapać. <laughs> I trójeczka, dobrze. 28, 36, 31, czwóreczka, także oboczki tutaj są. 14, 29, 18, 32, ósemeczka też oboczek, 22. I teraz tutaj 19, 26, siódemka oboczek, 11 i ostatnia szansa 27. No nie ma tutaj nic, ale naprawdę fajnie, że mogłam sobie podrapać. Muszę sobie tylko tutaj zmienić teraz na inny drapaczek i Paradiso z numerem 20. Zobaczymy, czy coś tutaj będzie, czy nie. Teraz tak, gdzie te symbole, żeby wiecie, nie zdrapać. O, tutaj będzie, ok. Łódeczka. Mam nadzieję, że dobrze widać. Jak coś, to będę po prostu przesuwać. I mamy tutaj, tutaj, tu. No i więcej nie ma. Dobrze. Nie wiem, czy Wam widać, czy nie widać. No w każdym razie, no nie da się tak, wiecie, wszystko. Spodenki. Spodenki. Spodenki mamy tu. I mamy tu. No i więcej nie ma. Parasol. Parasol jest tu. I więcej nie widzę parasola. <clears throat> Lody. Lody, lody. No muszą gdzieś być. Oh, szukam. O, tu. Tu są lody. I więcej nie ma. Dobrze. Żółwik. Żółwik. Gdzieś musi być. Tutaj jest na samym końcu. Dobrze. Okulary. Okulary, okulary. Tutaj są. Też takie malutkie, zielone. Motylek. Motylek. Gdzie jest motylek? Tutaj mamy motylek. I tutaj jest motylek. Dobrze. Więcej chyba nie ma. Chmurka. Chmurka jest tu. I więcej nie ma. Rybka. Rybka, rybka. Rybka jest tu. I rybka jest tu. Ale więcej nie ma.
Teraz flaming. Flaming jest tu. I więcej nie ma. Kapelusz. Kapelusz jest tu. I kapelusz jest tu. Dobrze. <clears throat> Nutka. Nutka, nutka. Nutkę mamy tu, nutkę mamy tu. Więcej nie ma. Teraz jak to się nazywa to? Wodolot. Wodolot jest tu. Wodolot jest tu. No i więcej nie ma. Termometr. Termometr mamy tu. Termometr jest tu. I termometr jest tu. Dobrze. Kompas jest tu. I no i więcej nie ma. Ok. Kostium kąpielowy jest tu. I więcej chyba nie ma. Fala. Fala jest tu. I więcej nie ma. Tęcza. Tęcza. Tęcza jest tu. I tęcza jest tu. Dobrze. No i teraz deska. Deska jest tu. I deska jest tu. Dobrze. Tutaj już nie ma nic. I ostatnia kostka lodu jest tu. Ale nic nam to nie daje. Kostka lodu jest tu. No chyba wszystko. Ale no jest przegrana, ale powiem Wam, że i tak bardzo, bardzo dziękuję. Dziękuję Ci, Renatka, za pamięć, za piękne prezenciki. Naprawdę jest mi bardzo, bardzo miło. Ja też składam Ci jak najserdeczniejsze życzenia. Wesołych świąt, zdrowych świąt, mokrego dyngusa. No i niech spełniają się wszystkie marzenia, bo to jest też fajny czas. Wszystko się budzi do życia, wiosna, także bardzo, bardzo fajnie, że już będzie trochę cieplej <laughs> i trochę może dłuższe dni sprawią, że będziemy więcej mieć energii. Bardzo jeszcze raz dziękuję. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam na kolejne odcinki. Do zobaczenia. Pa, pa. Serduszka ogromne dla Renatki, poproszę. <laughs>